Żeby zrobić pierś z kurczaka z żurawiną, dwa filety z kurczaka posypuję ostrą papryką, solę, dodaję tymianku i oregano. Obracam filety i posypuję przyprawami z drugiej strony. Piersi z kurczaka grilluję, aż się zrumienią. Mięso tnę na małe kawałki i przekładam do pojemnika. Dodaję żurawiny, im więcej jej dodam, tym mięso będzie słodsze. Wszystko dokładnie blenduję. Kroję ciemne pieczywo i nakładam mięso. Moja pierś z kurczaka i żurawiny jest gotowa do podania.
Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i oglądania innych filmów.